Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj jest ze mną Fredzio.
Siema, Genek.
I dzisiaj sobie gramy w samochodowe obby. Tak. Nie wiem, co to. Wiem, że się... No, jak z rowerem. Chociaż nie wiem, czy ja ogrywałem. Nie, nie ogrywałem na odcinku. Tak. Ojej, oj, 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 oj. Siema, Fredzio.
Siema.
Dobra, wyskok. Kurde, jak ja jeżdżę po ścianie. Widzowie, let's go. Pierwszą sobie gierkę zagraliśmy, żeby sprawdzić, czy to fajne, czy nie fajne. Tak? O, LeBron przede mną jakiś jechał.
No.
O, teraz za mną. O, zawsze jedziemy takim samym tempem. A i teraz... O! Wyprzedził mnie ledwo. Prawie.
Ja muszę sobie jakieś auto kupić po tym wyścigu.
Nie! No nie mogę. Widzowie, przepraszam, mam... Nie umiem w to grać, tak? O, ale ziomek poleciał, to chyba ten LeBron. Może pierwszy win? Znaczy pierwszy win, no pierwszy, że pierwszy.
O Jezu, bym spadł.
Ale u mnie samochody, ciężarówki, samochody jeżdżą.
Ja jestem za tym LeBronem. Ja nie przed tym LeBronem jestem.
Tak to jest pierwszy, tylko ja?
Ty. Ja jestem drugi.
O. U, Sigma. Dobra, widzowie, lecimy po pierwsze miejsce.
No nie.
Ale tutaj...
Jakiś chłop przede mną.
O.
O. Da się przejść te czerwone coś?
Nie! Nie, tak, da się.
O, dobra, już przeszedłem.
Dobra, widzowie.
Jestem na tym takim żółto-brązowym.
No widzowie, nie wiem. Nie ogarniam tego. Dobra, lecimy. Widzowie, jestem blisko. Update, jestem blisko.
O Jezu.
Dobra, pierwsze miejsce. Uwaga i razy dwa będzie. Chyba że chłop mnie wyprzedzi. Nie. I razy dwa. Widzowie, let's go. Lecimy po kolejnego wina.
Wow, żebym spadł. O Jezu.
Raczej w 5 minut dam radę, jak nie będę takie coś odwalał. Czyli się rozbijał co chwilę. Tu trzeba wyskoczyć. O, właśnie. O tym mówiłem. O, ale dało mi checkpointa dalej. Super. Oj, oj, oj. No właśnie, jak takie coś nie będę robił, to może wygram.
No to miałem kupić nowe auto. Zbieram sobie na policyjne auto.
Za ile?
1500.
A ja mam już prawie 1500.
Widzowie, bardzo ładnie jeżdżę. To nie tak, że ląduję na prawych drzwiach. To jest nieprawda.
Ale to auto szybkie jest.
To jest fake, widzowie. No nie mogę, no. Przepraszam, widzowie, ja się już załamuję przez tę grę. Już ta gra mnie doprowadza do... No. Nie powiem dlaczego. Ogólnie będę robił nową serię Thief Simulator we wtorek powinien się pojawić film. A jak nie, to przepraszam, nie zmontowałem. No. No bo nie, no, nie zmontowałem, bo
Nie chciało ci się.
nie, że nie chciałem, tylko czasu nie miałem. O. Widzowie, widzieliście ten trik? O, no i niezły trik. Aha. Aha. Niezły trik, widzowie. Mhm. No nie mogę, no! Ta gra mnie nienawidzi, no. Co to jest za sen? Wyścig zakończony, widzowie. Lecimy z kolejnym wyścigiem. To już drugi.
O, siema Zygfryd.
Jo, jo, ty jedziesz za mną, ta? Ta.
No.
Ale ty masz samochód.
Dzięki, dzięki.
Nie, ty tam za mną, tym policyjną.
No.
Mam tego Dodge'a. Normalnie się czuję jak w PVZ-cie. Policja versus złodzieje.
Żebym zrobił power jumper. O, co zrobiłeś?
Co?
Co ty zrobiłeś?
Nic.
Bo się zatrzymałeś.
Nie.
Mnie się zatrzymałeś.
To może laga miałeś.
No.
Ole wyskocznia, widzowie. Uhu. O kurde! Nie skacz. Nie polecam ci.
No nie wiem, ja wylądowałem. Nie.
Widzowie?
Jestem jako pierwszy.
A jestem jako czwarty chyba. Ale przede mną ktoś jedzie jakimś tym pierwszym samochodem i mnie wyprzedza. Gdybym się nie wywalił, to bym był pierwszy albo trzeci, albo drugi. Nie wiem, kościół. Jak ty jeździsz? Jezu. Dobra, wyprzedzony, widzowie.
O.
Ziomek. To raczej nie jest mój widz. Raczej nie. Dobra, jedziemy sobie.
Nie.
Wrum. O, to siema. Ktoś przed tobą był?
To jakiś chłop.
No nie mogę. No jest przede mną teraz.
A. Oj.
O, to ty. Dawaj, robisz to.
O!
Dobra, jak nie ty, to ja.
No.
Chyba że mnie dogonisz, no to wtedy ty.
Na razie nie.
Znaczy wiesz, jak się wywalę, to tak. Byłem blisko. Dobra, ale nie, nie masz szans mnie dogonić już. Chcesz wina?
Nie.
Na pewno?
Pewno.
Dam ci.
Sigma.
Chodź, tylko szybko. O, jedziesz. Masz.
Danke.
Oj, teraz ja.
Dobra, jeszcze jeden.
Jeszcze raz. O, bo tu tam! Myślałem, że to tu. Ta kasa jest. Aha. Dobra, jedziemy. W ogóle drifty tu można robić pod shiftem.
Jak? Ajo.
Ale bokiem żeś poszedł.
<laughs> No.
<laughs> Jazda bardziej bokiem. Ale Sigma bokiem lecę.
Wyskocz teraz.
O kurde, ja nie wyskoczę, ja wyskoczę dachem pewnie.
O! Ale żebym wyskoczył.
No ja wyskoczyłem dachem. Patrz, tak się robi, patrz, patrz, tak. Tak na maksa na prawo jedziesz. I tak na końcu klikasz spację. To lądujesz na tym ostatnim tym. Dobra, jedziemy sobie. Sobie. Ale bokiem tu pójdę. Uuu. No bokiem to mało powiedziane. No nie mogę. O, ale się uratowałem. Ło. Patrz, jaki ślad będzie.
O.
Patrz. Widziałeś?
No.
Tu też będzie.
A zobacz, kto jest za tobą.
Ty, wiem.
Hm.
No nie mogę, no. Jakbym... Ty też spadłeś?
Nie.
Jak nie?
O! Nie.
Ole by mnie ta ściana walła.
Patrz to.
No. Olej.
Nie!
<laughs> Patrz to i wjechał. Nie, nie da się. Dwóch winów. No nie mogę, no. Widzowie, przepraszam, że musicie to oglądać. Pozdrawiamy. Tak, tak.
Tak.
<laughs> Dobra, to co teraz bokiem, co? Pa jaki ten ślad będzie tam.
O, jakiś chłop spadł już. O! Ale żebym się uratował.
No. O, ja też się uratowałem. O, ty za mną jedziesz?
Nie.
Za nie...
Ja jedę za tobą.
Nie jedziesz za niebieskim challengerem? Czy co to jest? Chyba to.
Nie, jadę za jakimś ozdobionym autem.
No nie mogę, no ale ja ten zrobiłem. Trika. Triki z Afryki. Widzowie.
A który masz już poziom?
Ja? Piąty.
A, ja mam siódmy.
Co?
Nie, szósty mam.
Jakim cudem?
Nie wiem.
Widzowie, nie umiem kierować, tak. Jedziesz za mną?
Nie. Ja jadę za dwoma autami.
Teraz za dwoma, a wcześniej za jednym.
Ło, no.
Bruch. No nie mogę, no! Dobra, nie wyprzedzili mnie. Widzowie, przepraszam, że się tak się drę. Ale to są emocje, tak? Tak.
No. Ty, ja jestem za jakimś chłopem.
Za jakim jesteś za challengerem?
Za białym jakimś. W sensie za startowym.
O. To nie jesteś za mną. <laughs>
O nie! O nie.
Co, spadłeś?
Nie, miałem taką wyskocznię Sigma. Ale dobra, z checkpointem mi zaliczyło chociaż na drugim poziomie.
No. Jedzie ten chłop za mną? To. O. Dobra, widzowie. Robię wina. Albo nie? Albo tak. Tak jest, widzowie.
No i nie wiem, te ścianki.
Jeszcze bokiem. Tak jest. Co, widzowie, lecimy po drugiego wina. Ale teraz bez żadnego deda. Ale tu ścianka szybko lata, ta niebieska. I bym umarł.
No nie no. Ta ścianka. W końcu.
Widzowie. Wow. Widzowie, jedziemy.
Co?
Wow. Jeszcze nie umarłem. To jest jakiś mój rekord chyba. No chyba tak. Ani raz jeszcze nie umarłem.
Nie.
Bezpieczne lądowanie na dachu. Haha. Czy na dachu to jest bezpieczne lądowanie? Raczej nie.
A co, dostajesz bezpieczne lądowanie?
No. Za wylądowanie na dachu. <laughs> Oj, widzowie, ale bym... No. Spadł.
Łuna.
No nie, widzowie, dobra. Jeden, jeden, jeden tylko. Widzowie, zaufajcie mi, no bo raz zdedałem właśnie teraz.
Co jeden. No.
I już drugi raz nie zdedam, ale nie uda mi się wina zrobić, bo minuta to jest bardzo mało czasu. Jeszcze raz dwa, więc tym bardziej. Z jakieś 30 sekund mi zostało. Więc widzowie, przykro mi, ale prawdopodobnie nie dam rady, bo zostały mi jeszcze dwa poziomy. Dwa etapy w sumie, bo to są etapy chyba.
O 15 sekund.
Już widzowie. To jest, no, jeszcze bokiem nie wleciałem. Dobra, widzowie, lecimy kolejny. Chyba. Tak, lecimy kolejny wyścig. To już piąty. Tak, tak. Tak, nie, tak, piąty. Muszę w końcu na zapas nagrać. Na wszelki. No na zapas, no. Jakby coś... Jakby mi <laughs> Robloxa zbanowali. Ile masz kasy?
O Jezu. Prawie 2000.
Ja mam 3, no prawie
O, mam teraz równe 2000.
ja mam prawie 4000. Uhu, let's go. Dobra, lecimy. Tutaj. Jeszcze tutaj sobie zbierzemy kasę. Polecimy. Polecimy tak. O.
No i jakiś chłop mnie walnął.
Jak cię chłop walnął, co?
No staranował mnie.
Jak? Tak tu nie można. Co? A cię ścina.
Staranował mnie.
Ale nie da się taranować.
Ja jestem staranowany.
To chyba przez coś. Widzowie, będzie łatwo. Ale ładna noc jest w tej gierce.
Co?
Plik, wejdź w ustawienia i sobie daj nie na dzień, tylko daj sobie na noc. Wiesz jak ładnie? Dobra, widzowie, odpalamy zaraz razy 3 czas. Znaczy raz 2, przepraszam. Tak, razy 2. A i zachęcamy do komentowania filmiku, tak. Tak, tak.
Że jesteśmy Sigmą.
Tak, tak, zgadza się. No.
Ale wyleciał jumper.
Nie Weź. Jak ja latam, to jest śmieszne. Ja ledwo co ląduję na 4 kołach. No nie mogę, no. W co ja wjechałem?
No i ta ścianka, czy
Dobra, widzowie. Kolejny poziom zakończony. Znaczy kolejny win. Jeszcze. No, jak się rozpocznie kolejny wyścig, to kończymy odcinek. O, pozostało tylko 15 minut, ładnie. Więc widzowie, zostało nam ostatnie, o, 2 minuty do końca, bo to jest razy 2, więc jakieś 2 minuty. 2-3 minuty.
Zaraz będzie razy 3.
No nie mogę, no. No to dawaj, rób razy 3. I zrobił razy 3. A nie, jeszcze nie zrobił. Teraz, no, wow.
Teraz.
No ale widzowie, trik. No to widzowie, co? Tak. Tak?
To.
Tak, tak. Tak?
Tak.
Sigma. A to co, widzowie? Tak. Zgadza się. Ukradłem. No i zachęcamy do subskrypcji kanału.
Rel.
A lajka to jak chcecie, to zostawcie. Nie musicie. Dobra, uda mi się. Nie, nie uda mi się wina zrobić. Nie da rady. Gdzie ty jesteś?
Kilka poziomów za tobą.
A, ty jesteś tam, gdzie ten nubek cały. No to co, widzowie? Dziękujemy za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.
No, to pyta.
Żegnamy. Pa, pa!
Nara. Gute Nacht.